Jak ktoś wie, co oznacza ten znak, to proszę dać znać. <laughs> Tylko w tej chorej Chiloli, czy Chilola widziałam takie znaki. I na znakach stop, no ale to też, też te jeden razy jeden jest. Co oznacza, nie wiem. Albo jestem za głupia, żeby to zrozumieć. Też tak może być. E, tak wyglądają dworce i często targi tutaj w Meksyku, ale i Ameryce Łacińskiej. <laughs> A, no i nikt nie dewastuje, ha. A dlatego jest taki e, mocny nacisk, by ze stron właśnie pewnej organizacji, by zabić tutaj to wszystko. A ludzie e, chyba tak do końca nie dają się przerobić jak w Polsce, ale um, niestety propaganda, mentalność, te organizacje zyskują na sile i to widać, widać mocno w Chiapas, Oaxace. Uff. Oby przetrwało, bo wiara jest tutaj dość mocno zakorzeniona. Sí, sí. Gracias. Dzisiaj jadę do Choluli
Llamo
um, <laughs> autobusem.
a pero a veces llegan y
Piszę directo. Zobaczymy, gdzie um, zostanie i może nie będzie stawała, w co nie wierzę, niż te kolektywa.
está la chica
Kolektywo osiem kosztowało, a gościu coś mnie naciągnął. Dałam mu dziesiątkę i piątkę i wszystko zebrał.
llego
I bateria mi się kończy, no super.
llego, dejamos trabajo.
A w sumie kosztuje ten bilet sześć.
Y a veces son a lo mejor de doscientos, trescientos pesos,
O. A kolektywo kosztowało osiem, ale też się coś tam wczoraj hultało.
Entonces no me los paga momento. Me llama cuatro días, o a veces que se junte una semana, un mes, pues llego y ya,
Bo tam pisze minimum osiem, a maksimum chyba czternaście. I ono tu kursuje po całej Puebli. Tylko trzeba wiedzieć, które, które wsiąść.
ahorita me hablaron cuatro.
<laughs> A nie tak jak ja wczoraj. Pojechałam w tą stronę. No dobrze, zobaczymy, gdzie ten autobus pojedzie.
Nawet się nie chcę wkurzać. Myślałam, że dojedziemy do jakiegoś przystanku autobusowego, bo Maps mi są zaznaczone trzy czy cztery. I autobus nie stanął na żadnym. I znowu wywalił mnie w środku miasta. Jeszcze muszę ciosać kawał. Uff, no dobra. Ciosam i szukam autobusu połączenia dalej do Santa Maria. Zobaczymy, czy znajdę. O, tutaj jest masakra. Znana firma, nie? ThyssenKrupp. A w Puebli produkuje się Volkswagena. Volksbus. Na dużą skalę, z tego co wiem. Nie wiem, czy jeszcze? A chyba tak, chyba tak. A widziałam fabryki, przejeżdżam, ale za późno włączyłam kamerę. A, psy się tam żrą. Dzisiaj pięknie dotarłam. I widzę, że tutaj ludzie już wyczaili, że to jest atrakcja turystyczna, bo już są znaki. <laughs> El Socavón, czyli dziura, która jest pokazywana wszędzie. I psy. Um, wszędzie w mediach społecznościowych. I widzę, że są już znaki nawet. <laughs> Miesiąc temu powstała, czy dwa. I ja się tu wybrałam. I dość łatwo było dojechać. Jestem pyk, jestem. Wysiadłam, mapkę włączyłam. I nawet jest zaznaczony w Google Maps, także. I patrzcie, jest znak. <laughs> Sakra. A widzę, że tutaj żandarmeria. A ja dzisiaj powiem wam, a, że na sandałku, bo but mokry, ale tak mokry. I e, dam wam radę, jak macie mokre buty, najszybciej wysuszycie, jak włożycie papier. Tylko że ja wczoraj się skapnęłam bardzo późno. I ten papier e, no nie mogłam znaleźć i musiałam chodzić po ulicach, szukać. No i psiory, oj. A ja psiora nie lubię. To znaczy lubię psiora, ale nie jak mnie atakuje. Za mną dziura, która powstała jakieś dwa miesiące temu. El Socavón, o ile dobrze wypowiadam. No nie wiadomo, no zapadła się, powstała w mediach społecznościowych, robiła furorę.
Taką, że <clears throat> jest obstawiona żandarmerią, policją i w ciągu miesiąca, czy tam niecałych dwóch, no stała się atrakcją turystyczną. Meksykanie to są bardzo pomysłowi ludzie i wiedzą, że tam gdzie turysta, tam interes. Więc już mają tutaj same stoiska i to jest już atrakcja turystyczna. No niestety do tej atrakcji turystycznej tak dostać się blisko by było fajnie, nie? Tam spojrzeć w dół. A ktoś tam coś słysza, słyszałam, że, że ta woda jest jakaś zatruta, ale czy to prawda? Cholera wie. A no obstawione całe jest i z każdej strony policja, żandarmeria dość dobrze uzbrojona. Ludzie przyjeżdżają oglądać. Widziałam latającego drona. I fajny widoczek już jest tutaj na wulkany. Dzisiaj mam ciutkę lepszą pogodę, ale ciekawe jak długo się utrzyma, bo, bo chmury. No i, i fajna dziura, nie? I zero białasa. <laughs> Białas jeszcze nie odkrył. Hmm. Jeszcze nie ma turów z Puebli, chociaż wcale się nie zdziwię, że już są. Spoko. Takie rzeczy lubię. Przez przypadek. Nie przyjechałam tutaj dla tej dziury. Przyjechałam dla wulkanów, ale nie wiem czy wejdę, bo kurczę, patrzcie jaka pogoda. I tutaj mamy teraz gdzieś dwunastą po południu. A jak ja chcę wchodzić na ponad cztery tysiące? Ha, ha, ha. To z tego powodu przyjechałam. No a to przez przypadek dojrzałam. No i mi podesłali znajomi. Mówią, tu dziura jest, że dziura w Meksyku. Ja mówię, gdzie ta dziura w tym Meksyku? <laughs> Patrzę, a, a tu w Puebli. Mówię, o, to może się skuszę, jak będzie jakoś szło łatwo dojechać w Puebli. I rzeczywiście, bardzo łatwo się do tej e, Choluli dojeżdża i się tutaj do Santa Marii dojeżdża. Spoko przejazd, taniutko. Zapłaciłam sześć za autobus i osiem tutaj peso, czyli czternaście peso. No i spoko. Nakręcę dziurę i tyle. No, ale widzę, że dużo miejscowych przyjeżdża z powodu tej dziury. No i tyle. Ach, może wulkan powstanie, bo tak tu e, wulkan właśnie e, powstał jeden. E, nagle zaczął wyrastać i prawie z dnia na dzień, a tu e, okolice Mexico City są sejsmicznie dość aktywny teren, także e, wulkany są wokół, także takie anomalia To nie jest jakiś specjalnie wyjątek dla nich tu, a możliwe, że też kopalnie były. Ja widzę dużo złota, srebra i możliwe, że się też dlatego zapadło. Też tak może być. Zobaczymy, no ale patrzcie, <laughs> ile jest to jest. O mój ty Boże, jacy oni przedsiębiorczy ci Meksykanie. Okej. Łatwo dojechać, zwiedzajcie, przyjeżdżajcie, zobaczyć dziurę. Chociaż mało co widać, nie? No tak z daleka. Dron by się przydał. I nie ma zakazu a, latania dronem, nie? Jeszcze. I myślę, że tamci ludzie tam z tej chałupki to sobie, z tego domku kasują za wejście na dach. Wcale się nie dziwię. Wcale się nie dziwię. Biznes to biznes. Ale żandarmerii nieźle. I nawet widzę jakiś e, kemping rozbity, czyli <laughs> prowadzą jakieś tutaj badania. No, no. Oni z powodu tej <laughs> dziury zrobili nawet chleb. O, no nie mogę w to wierzyć, już mają produkt nawet, żeby uhonorować tą dziurę. O, przedsiębiorczość tych ludzi to jest naprawdę godna podziwu. No, patrzcie, ile tutaj już się otwarło knajpek w ciągu miesiąca. No nie żartuj, oni nawet mają kubeczki już. I koszulki. Wszystko. Wow, w ciągu miesiąca. Naprawdę. Jedzie koń. I za pięć pysiaków <laughs> można wejść na dach. Mówiłam, że będą robić Interes na dachu. A fajnie takie rzeczy widzieć w Meksyku. Bo są też, jest i druga strona medalu, taka mocna, mocno o, zakrojona la mañana. I mam wszystko gdzieś. Ta strona też jest w Meksyku. I co mnie tutaj interesuje? <laughs> Muszę zobaczyć na mapie, co to jest. Mam nadzieję, że mam internet. Bo tam z tyłu są jakieś takie dziwne fabryki. I możliwe. Albo to stadion. Dziwnie to wygląda. <clears throat> I gdyby to rzeczywiście były jakieś fabryki, wykopaliska czy coś, no to by wyjaśniało dziurę. <laughs> Jakiejś wielkiej filozofii tutaj nie trzeba. Do dziury. Widzę, że tutaj ludzie się w ogóle nie przejmują. Zbiory na polach normalnie trwają. I taka wioska tutaj. Wieś. No. <laughs> Ale wiedziałam, że ten dach, <laughs> że z tego dachu będę robić kasę. No i ludzie rzeczywiście wchodzą na ten dach po, po, po zdjęcia i chyba zapłacę te pięć pysiaków i też wejdę. <laughs> Zainwestuję. <laughs> Może lepsze zdjęcie szczerze. Jednak się skusiłam i, i weszłam za piątaka na dach. No. Troszkę lepszy widok, ale dron to by było coś. I widzę, że rzeczywiście tam jest jakaś fabryka, a z tyłu, z tyłu jest też cementownia. Także to by wyjaśniało wiele. Koguta mają na dachu i ludzie wchodzą, a wejście jest z tej strony, nie? <laughs> No, no, po drabinie się wchodzi na dach. I pokażę wam jeszcze coś fajnego w tych krajach. E, mają na dachach, e, no bo tu jest zimniej. Tam gdzie jest zimniej, ogrzewają wodę właśnie takimi solarami na dachach. Pokażę też. No ale ciekawe. Jeszcze nie takie turystyczne, nie? <laughs> Tylko miejscowy tu przyjeżdża. Ja.